Siema, siema. Dzisiaj zamontowałem bramę. Tak to wygląda tutaj. Jest to już siedzi na szynach. Tutaj będzie widać, o, tutaj są szyny. Listwy zębate jeszcze nie są zamocowane do końca. Tak samo wózków jeszcze nie mam. Ale tutaj już mam, już złapałem geometrię sobie. Ładnie, płynnie to chodzi. O. Praktycznie jedną ręką można dwoma palcami przesuwać. Ładnie, sztywno chodzi. Z obu jak tutaj dociągam, to na drugi zderzak też dochodzi. Także jest geometrycznie to fajnie też dobrze, dobrze wyszło. Ona jest dosyć ciężka ta brama, więc musiałem troszeczkę pokombinować z wagą, żeby tutaj nie poniszczyć wszystkich wózków, nie połamać nic. To tutaj mam takie suwnice sobie porobione, o. I to tymi suwnicami po prostu zahaczyłem sobie i pomalutku sobie to opuszczałem, żeby to usiadło tak jak powinno. No i tyle, no. Co tu więcej. Następne co będzie tutaj, to będą silniki. Silniki już czekają, bo może inaczej, przekładnie już czekają i wałki zębate. Tutaj fajnie już widać, to muszę też złapać geometrię. No i tyle.